Ty naprawdę chcesz, żebyśmy cię wyrzucili z domu?
Ale co? Jak, jakie wyrzucili? O co wam chodzi? Przecież grzecznie wychodzę siusiać na zewnątrz. Zimno jest, pada deszcz, a ja grzecznie chodzę sikać. I zawsze pretensje do kwiatka nie, do toalety nie, na dwór nie możesz, to gdzie ja mam siusiać?
Ale nie chodzi o sikanie.
Przyznasz się sam do tego, co robiłeś przed chwilą, czy nie?
Naprawdę tylko siku, nie robiłem dwójki.
Eee, co to jest?
A to co to jest?
To nie ja.
No jak nie ty? Widzimy, że to ty rozwalasz zjeżdżalnię, to Dusia.
Wszystko się nagrywa, kamery są dookoła domu.
I jeszcze wracasz teraz do domu.
A... No tak, no wracam, bo byłem siusiu, ale to nie ja. Mnie tam nie było.
Czyli co to jest? Wytłumaczysz mi, co to jest?
O, znam go. Wiem, kto to jest. Pokażę wam.
Ja też wiem.
Ale to nie ja, to on. No chodź, pokażę wam.
Gdzie on idzie?
Nie wiem, ale idź za nim.
No chodźcie.
Co? Co nam poka...
On!
Jezu. Co za debil.
To ten brzydal. Co? Co patrzysz? Co pokazujesz palcem na mnie? Ja pokazuję tu palcem. Się uspokój. To on! Ten brzydki. No co robisz? Uspokój się. Hamuj się, bo jak ci przyłożę, to ci kapelusz z dupy spadnie.
I to on to zrobił?
No kto nie jak on, jak on? Przecież nie ja. A on jest taki jak ja, tylko brzydszy.
I co my chcemy z nim zrobić?
Nie wiem, ale musisz się bardziej postarać, jeśli chcesz nas przekonać, że to nie byłeś ty.
Ale to naprawdę nie byłem ja. No weź się przyznaj. Powiedz im, że to ty, nie ja, ty. Nie pokazuj na mnie. Ty, rozumiesz, ty, ty gadzie jeden wstrętny, ty. To nie byłem ja, naprawdę, musicie mi uwierzyć.
Super, czyli włamywacz teraz będzie stał przed lustrem i darł się do lustra, że to byłeś ty, nie ja. A my mamy dowód z kamer. To się działo parę minut temu, rozumiesz to?
Powiedzieć ci coś?
No, co?
Stań przed tym lustrem.
No?
I podnieś teraz prawą rękę do góry i pomachaj. To jest lewa ręka, ale dobra. Robi to samo co ty.
No robi, ja nie wiem, dlaczego on mnie małpuje. On jakiś dziwny jest. Chory psychicznie czy coś.
Okej. Okay. A postukaj teraz tam, postukaj.
Muszę to dotykać?
Musisz, no.
Uuu.
O, dzwoni.
Uuu. Cymbał brzmiący.
To jest lustro, wiesz? To jest twoje odbicie, to jesteś ty, ten brzydal w lustrze to ty.
No jak się tak trochę bardziej hmm, przyjrzeć, to, to nawet nie jest taki zły. To tak w sumie nawet dość przystojny jest taki.
Dopiero był najgorszy na świecie.
No bo się nie przyjrzałem dokładnie, no jak mówisz, że to ja, to no to...
No dobra, ale skoro już wiesz, że to ty i mówisz, że jest ten ktoś w lustrze nawet przystojny, to kto to jest? Bo przed chwilą to była osoba z lustra. A teraz?
No to nie wiem, nie mam pojęcia, kto to jest, ale to nie byłem ja!
Dobra, zrobimy tak. Ty masz mu przekazać, że ma się przyznać do tego, co zrobił, a my w międzyczasie zapiszemy na naszej ścianie jedną z osób, które zasubskrybowały ten kanał. I dzisiaj będzie to Mistek Podłoga. Jeśli też chcielibyście mieć szansę się tutaj znaleźć, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu też nie pominie was żaden następny odcinek. Na piętnaście tysięcy lajków oczywiście wrzucamy wam kolejny odcinek, a teraz wróćmy do naszej nierozwiązanej sprawy.
Coś czuję, że ona pozostanie nierozwiązana, bo on nawet za pączka nie chce się przyznać.
No ja bym bardzo chciał się przyznać za Pączka, ale, ale ja tego nie zrobiłem, Pączku, uwierz mi, Pączusiu.
E, nie musisz gadać do pączka, wiesz? Ale za to pogadasz sobie z Totim, bo zepsułeś mu zjeżdżalnię.
Popatrz, jaki Toti jest smutny przez ciebie, leży.
To ty, powiedz im, to nie ja. Dlaczego się ode mnie odwracasz?
Poszedł sobie, widzisz, nie chce cię znać.
Ale, ale to nie ja.
Za to, co mu zrobiłeś.
Skończ już gadać i robić z siebie ofiarę, bo to Totuś jest tutaj ofiarą i lepiej go teraz przeproś.
To ty. Wiesz, że ja bym ci nie zepsuł. No daj mi tę łapę, no. Wiesz, że ja bym ci nie zepsuł, prawda? Wierzysz mi? No, stary, potwierdź.
Nie wierzy ci.
Przepraszam, mimo że to nie byłem ja, ale przepraszam za tego drugiego ja. Proszę, wybacz mi.
I dalej będziesz kłamał, nawet prosto mu w oczy będziesz kłamał.
Ale ja tego nie zrobiłem. Jak mogę się przyznać do czegoś? Jaka mięciutka łapka. Czego nie zrobiłem?
E, on nie rozumie po ludzkiemu, wiesz?
Hał, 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 hał.
Słuchaj, szczylu zafajdany, kur...
Hał, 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 hał. Hał, hał, hał. O, i widzisz, widzisz, kuma.
Ja myślę, że to nie wystarczy. On jest dalej smutny, prawda, Ziutek?
Tak, musisz zrobić teraz coś w zamian.
Weźmiesz go na spacer.
Dobra, idziemy do ty?
Najpierw damy ci oczywiście poradnik, jak to zrobić, a jak zgubisz psa,
Nie. O, to jest poważna groźba karalna.
to tuś jest gotowy na wyprawę.
No właśnie widzę.
Tu jest smycz.
Aha.
Na tym trzymasz psa.
No tak, trzyma się, widzę, jest połączony z tym.
Tak.
Jo.
<laughs> No, Toti lubi spacery, także dobrze im to zrobi.
Nie, nie siszaj tutaj. Chodź, chodź.
No, on się tam nie zsika, spokojnie.
No chodź.
<laughs>
No dobra, to chyba możecie iść.
To ty idziemy na spacer.
Tylko nie po podwórku, tylko musisz wyjść z podwórka, rozumiesz?
Dobra, okej, kumam, no.
Ech, no dobra. Włamywacz i Toti poszli na spacer. Także teraz będziemy mieli chwilę, żeby wymyślić jakąś karę dla włamywacza. Musi ponieść jakieś konsekwencje swoich czynów, bo wiecie, nie może być tak, że on teraz będzie sobie wychodził na dwór i rozwalał rzeczy, tak?
Biednego tatusia zjeżdżalnię z urodzin rozwalił.
Ale nie rozumiem dlaczego. Co mu odwaliło, że on wyszedł na dwór, niby się wysikać i złamał zjeżdżalnię w pół. Po co?
Nie mam pojęcia i nie wiem też, dlaczego tak bardzo się upiera, że tego nie zrobił. Skoro mamy dowody. Ale skoro on zniszczył coś tatusiowi, to ja myślę, że my teraz musimy coś odebrać jemu.
No ale on nic nie ma, dosłownie nic.
Ma! Ostatnio zamawiał sobie poduszkę i koc. No to mu ją zabierzemy.
W sumie jest to jakiś pomysł. Włamywacz w sumie za dużo nie ma. A jak zabierzemy mu koc i poduszkę, to może się nauczy, żeby nie psuć nie swoich rzeczy. Problem, że tam tak śmierdzi, że się nie da wytrzymać.
No to prawda, teraz połączyły się dwa zapachy. Mysz i jeszcze włamywacz.
Nie wiem, co bardziej śmierdzi, czy włamywacz, czy mysz. Eee, nawet nie zdążyłem zamienić z nim słowa. Czemu on już wrócił do domu? To po pierwsze, a po drugie...
On nie miał psa!
Gdzie on zgubił psa? Włamywacz! Halo?
Co, zniknął?
Nie wiem, nie ma go tutaj nigdzie.
Ej, a co jeśli to nie był włamywacz?
Wytłumacz mi, jak to mógł nie być włamywacz? Stał przed chwilą przed nami.
No tak, ale jakoś dziwnie się zachowywał, to po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że nie miał kapelusika, nie miał psa. A tak ci tylko przypomnę, że jakiś czas temu był klon włamywacza.
Hmm, no ale to już było jakiś czas temu. Ale rzeczywiście, coś tutaj ewidentnie nie gra, coś mi nie pasuje.
Ja myślę, że klon włamywacza wrócił, bo włamywacz wrócił i może chce się z nim zamienić miejscem. Może chce się pozbyć prawdziwego włamywacza. Chodź, patrz. Na tym zdjęciu on ma założony kaptur i tam w kotłowni też miał założony kaptur i nie miał kapelusika.
No ale tutaj nie wiemy, czy on ma kapelusik, czy nie ma.
No nie wiemy, ale ma kaptur, a włamywacz nie nosi kaptura. Hmm, jest to trochę dziwne. Włamywacz wrócił i ma psa.
Co?
On serio był z nim na spacerze i go nie zgubił.
To co, przed chwilą w kotłowni był klon włamywacza?
No, tak mi się wydaje. I zaczynam mu powoli wierzyć, że on serio nie zniszczył tej zjeżdżalni.
Wróciliśmy.
Tatiemu trochę po dupce chłodno.
I jak było na spacerze? Udało ci się nie zgubić psa?
No oczywiście, no. Mieliśmy trochę czasu dla siebie, wiesz, żeby zbudować relacje. Wyjaśniliśmy sobie kilka spraw. Yy, no, przeprosiłem Totiego jeszcze raz, bo no w sumie to ja jestem trochę nie? I, i, i mogę nie pamiętać niektórych rzeczy, może miałem jakiś odchył.
Mhm.
No i w sumie, no nie wiem, no może akurat to rzeczywiście byłem ja, ale Toti mi wybaczył, tylko usiadł tak daleko dla pewności.
Mm.
Mm, <laughs> no dobra.
Czyli wszystko wyjaśnione, tak?
Czyli to byłeś ty, bo przez chwilę mieliśmy wątpliwości, no ale jeśli się przyznajesz, no to zamykamy sprawę.
No, wydaje mi się, że możemy zamknąć sprawę. No, tak jak mówię, jestem trochę, no, zresztą wiecie, mieszkacie ze mną.
No, to super.
Ym, no.
To nic się nie stało w sumie, wiesz?
Tak, wybaczycie mi też?
No.
O, to, to się cieszę. To dobrze. To już mam spokojne sumienie.
No oddaj mi już psa.
Proszę.
A jeszcze takie jedno pytanie. Co zrobiłeś z psem, jak byłeś w kotłowni przed chwilą?
Nie byłem w kotłowni. Byłem cały czas z Totim na spacerze.
Czyli to chyba naprawdę był klon włamywacza.
Ty się tak patrzysz? Nie podsłuchuj rozmowy.
Ciężko się nie podsłuchuje, jak się stoi obok. O czym wy rozmawiacie? Jaki klon?
Takie drzewo, klon.
Nie znam.
No, mówimy mu.
Co macie za tajemnicę przede mną?
No dobra, no może mu powiedz, bo chyba popełniliśmy błąd wobec ciebie, wiesz?
No to by nie był pierwszy raz ogólnie, ale jaki błąd? Doprecyzuj.
Kiedyś jak cię nie było, to zjawił się tutaj kilka razy taki jakby włamywacz, taki twój klon właśnie, twój bliźniak, o, prawie taki jak w lustrze był, co nie? Tylko że prawdziwy. No i on chyba znowu tutaj jest i to chyba on połamał tą zjeżdżalnię, a nie ty. I jak byłeś z psem na spacerze, to był w kotłowni i przeglądał twoje rzeczy.
Włamał się do naszego domu i grzebał w kotłowni w moich rzeczach? Ja! Gościu wygląda jak ja?
No tak, tylko nie ma kapelusika.
Mm, to będziemy wiedzieć, jak go rozpoznać. Ja jestem w kapelusiku, on jest bez. Uuu, musimy go znaleźć! Musimy go i szukać koniecznie.
Ale po co chcesz ich go szukać?
Żeby go nawalić. Muszę mu dać nauczkę, żeby przestał się za mnie przebierać. Muszę mu zedrzeć maskę, zobaczyć, jaką wstrętną mordę ma pod spodem, a potem go nakopię i nawalę i...
Nie, już się zaczyna.
Ale tu chodzi o nasze bezpieczeństwo nas wszystkich. Co jak on jest jakiś, nie wiem, rąbnięty albo niebezpieczny.
A ty nie jesteś?
No właśnie, miałam to powiedzieć.
Ale ja jestem przyjaźnie rąbnięty, no przecież z wami mieszkam. A on nie wiadomo jakie ma zamiary. Co jak zrobi wam krzywdę? Albo Mai zrobi krzywdę.
I ty niby jesteś taki odważny, i ty niby jesteś taki zaradny i mu cokolwiek zrobisz, tak?
No nie wiem, no będę jeszcze miał backup.
Ziutkowy.
Ale ziutek nigdzie nie idzie, zrozum to i ty też nie idziesz.
To co mamy zrobić?
Jeśli chcesz być bohaterem, to możesz iść na przykład naprawić po nim zjeżdżalnię tatusiowi.
O, i to jest dobry pomysł.
Czyli teraz przez resztę wieczoru włamywacz będzie wychodził z domu, szukał swojego klona, będzie chciał mu coś zrobić, a my będziemy robić za jego nianię i go pilnować, żeby nie odwalił nic głupiego.
Coraz bardziej zaczynam się zastanawiać, czy to było mądre, żeby mówić mu, że jest taki klon. Co, już naprawiłeś zjeżdżalnię?
No naprawiłem zjeżdżalnię, to jakaś oferma ten klon. Nawet dobrze zepsuć nie umie.
No dobra, to wróćmy może już do domu.
To może jeszcze sprawdźmy kamery czy coś. Czy, czy go nie ma nigdzie, tam nie widać.
To tak, my weźmiemy się za sprawdzanie kamer, a dla ciebie mam fajne zajęcie. Skoro tak bardzo chcesz mu coś zrobić, no to tak się składa, że mamy jego zdjęcie.
O, co?
To on, dokładnie tak wygląda.
No, myśleliśmy, że to ty, no ale wychodzi na to, że to on, także.
No tak w pochyle to i może podobny.
No i teraz zamontujemy ci to na jakiś worek czy coś i...
Będę ćwiczył. Będę ćwiczył laniem i, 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 i w to, nawalanie.
Tak, tak, właśnie to będziesz robił.
Żeby być w pełni gotowy, jakby się znowu tutaj zjawił.
Tak, oczywiście, w formie. No, dawaj, Ziutek, montuj to.
No dobra, to idziemy po worek dla włamywacza. Tak się składa, że mamy taki jeden fajny, przenośny i po prostu tutaj nakleimy mu to zdjęcie. Włamywacz będzie mógł się wykazać, a my przy okazji pomyślimy, co zrobić dalej.
Ja zatrzymam tego dziada.
Trzymaj go, żeby nie uciekł.
No tak. Może uciec na kartce?
Może, dlatego musisz go pokonać.
To przyklej go tak w pośrodku, bo jak ucieknie z tej kartki, to wam tu wskoczy.
Nie, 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 to ty musisz y, swoim treningiem go pokonać. Nie mogę ci ułatwiać sprawy.
Też racja w sumie. Mam nadzieję, że on nie zna moich tajemnych chwytów.
Ja myślę, że on zna lepsze niż ty.
Co? Wątpisz we mnie? No gdzie? Taka łachmyta, taka łamaga. Jestem porządnym włamywaczem. Wiesz, gdzie ja już się włamywałem?
Do nas do domu?
A słyszałaś o takim czymś jak Louvre we Francji? A, a, to byłem ja. Ale nie mów nikomu.
Dobra, nikomu nie powiemy.
No to dobrze, to tajemnica jest.
Masz tutaj swój worek.
Ale, ale, tak, taki cwany byłeś? Taki cwaniak jesteś? A? I co teraz powiesz? I co teraz powiesz? A tego się nie spodziewa. Szybki jestem, technika małpi i pijanego mistrza. O, piwko, może piwko, piwko pomoże. Nie ma piwka? Dobra, tam nie było pytania.
Niestety tak wygląda moje życie co wieczór.
Nie, kurwa.
Włamywacz i odwalanie coraz to innych głupich rzeczy.
<laughs> Leży chłop, nie wstaje.
No jak na nim siedzisz, no to leży, nie?
Dobrze.
Mam coś dla ciebie.
Piwko.
Tylko się nie napij za bardzo.
No no.
Nie ma to jak pić wodę z witaminami i po, potem się tak zachowywać.
Ale trzepie!
<laughs> Tak, wyśmienicie mu poszło, ale my musimy z nim coś zrobić.
Super ci poszło.
Walcz tam dalej, okej?
Przecież się w nim stawi.
No to pozbieraj go i bij go dalej. A my... Wycierasz nim podłogę?
Się przyda do czegoś. Nie uciekaj! Nie mi pod stopę uciekaj.
Problem w tym, że nie jesteśmy w stanie pilnować go całą noc, a jak pójdzie spać do swojego pokoju, czyli do kotłowni, to na pewno stamtąd wyjdzie.
No tak, stamtąd ma wyjście prosto na podwórko.
O.
Gdzie ty idziesz?
No, idę szukać tego drugiego włamywacza.
Nie szukaj go, nie ma go nigdzie. Sprawdzaliśmy na kamerach.
Tak, już sprawdzaliście? A jesteś pewna?
No!
Może gdzieś tu się ten, chowa się.
Nie chowa się!
Halo, klonie! Jesteś tam!
Jest środek nocy, możesz nie drzeć mordy?
Czy on naprawdę myśli, że klon włamywacza, jeśli tam siedzi, to mu odpowie? Tak, chowam się tutaj.
Nie wiem, co on myśli, ale wiem, że to, co mu dałaś, na pewno nie pomaga.
Helikopter, helikopter.
Poczekaj, musimy go gdzieś przenieść, gdzieś go wsadzić i go gdzieś zamknąć, bo wtedy nie będzie udawał na przykład baletnicy. W sensie może będzie udawał, ale nie będzie miał wyjścia stamtąd, tak?
A.
O, mam pomysł. Nie wiem, czy ci się spodoba.
Będziesz tańczył ze mną balet?
Nie, ja już wiem, co ty chcesz powiedzieć.
Zamkniemy go u ciebie w pokoju na górze.
Ale ja sobie tam urządziłam.
A masz jakiś inny pomysł, co można zrobić?
Czy ja usłyszałam pokój na górze?
Tak, mam pomysł, wyrzucić go do śmieci.
Ale mnie?
A kogo? Mnie?
Ale ja będę grzeczny.
Dobra, e, zróbmy tak. Masz teraz dosłownie chwilę, żeby popakować wszystkie swoje rzeczy i zmieniamy ci pokój.
Do góry wracam.
Musimy go przetransportować na górę. To jest normalny pokój, tam są tylko jedne drzwi, także jeśli go zamkniemy, to nie będzie w stanie się stamtąd wydostać. Chyba że wyskoczy przez okno, w co wątpię.
Gotowy jestem.
No, no i akurat jest włamywacz.
Mam kocyczek mój. Mam podusie w pieski.
To są kapibary.
No, pieskobary. I mam Izabelkę, także możemy się przeprowadzać. Prowadź królową wycieczki.
Tamtędy, no, do góry.
Dobrze, zapraszam na górę. Tak się cieszę, że mogę ci oddać mój pokój.
Ja też się cieszę. Dobrze, że jest nas dwoje. <laughs>
Każdy się cieszy, widzisz?
Już nie mam cię prowadzić?
A to, to prowadź. Prowadź, prowadź. Młodą.
Zaraz musimy tylko odszukać jeszcze klucz do tego pokoju, żeby go tam zamknąć.
Zapraszam.
Trochę będzie tam śmierdzieć, ale wywietrzymy.
Ała! Sufit. Ała, sufit!
To nie umiesz skakać nie waląc głową w sufit?
Na sufit. To, to, to ja sufit przeniesę. Ui, sufit. Nie sufit. <laughs>
<laughs> Ty jesteś nienormalny.
Nie no dobra. Uuu, i mam pieski koty.
Nie! Nie!
Daj!
Oddaj to, bo wylecisz stąd! Oddawaj!
Nie, mój. Dla mnie, proszę. Ja.
Zaraz go strzelę w łeb. Puść mi mój kocyk!
Ja chcę. Nie no, dla mnie.
E, zaraz cię zamknę w tamtym pokoju.
Nie, ja nie chcę tam, ja chcę tu i pieskowy kotyk.
To puszczaj, to już i tak leżysz na moim łóżku.
Totusia, chodź. Proszę, Totusia, pomóż mi. Ja chcę swoim kotyk.
Puść to.
O, widzisz, Totusia leży teraz. Nie zabierz.
Bo to jest nasz kocyk, mój i jego, nie twój. Oddaj!
Aj, no.
Dobra, yy, ja ci z globusa będziesz mądrzejszy może.
Co? Ej, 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 ja tak nie chcę zwiedzać świata. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, okej, zabieraj, zabieraj, kobieto. No szalała. Coś ty jej dał. Ona też piwko piła?
Nie, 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 ona taka jest po prostu, wiesz?
Jeszcze te śmierdzące myszą rzeczy mi na łóżko kładziesz i siebie?
<laughs> To jemu się podoba.
Jej, to ty.
Na poduszkach mi się rozłożył.
Mysza. O, tak tu mogę zostać, to jest fajnie. Podoba mi się.
Tutaj ogólnie masz pozakładane koce, bo niestety w tym pokoju nie ma żaluzji i z rana by ci świeciło słońce.
Uuu, bardzo dobrze przemyślany patent.
O, ale biedny by był.
To mogę teraz spać.
Biedny włamywacz, słońce by mu świeciło. Hmm.
O, widzisz, jak ona mi współczuje, no cudowna jest.
<laughs>
Ziutek, ty jej totalnie nie doceniasz. O, jeszcze mi robi pachnąco.
Nie, robię, żeby mi nie było śmierdząco.
No to win-win, nie?
No, tak jakoś. E, tutaj masz telewizor, ale jego raczej nie ruszaj, bo i tak się nie umiesz nim obsługiwać i tak raczej nic nie zrozumiesz z tego, co tam będzie lecieć. E, także jakbyś chciał po prostu, to oglądaj telewizor taki, jaki jest.
O, też w sumie dobre, no.
Światło zapala się i gasi w tym miejscu. E, tam masz zabawkę psa, jakbyś chciał się pobawić.
Uuu, pięknie, <laughs> mogę się pobawić, ale fajnie. To ty zobacz, mamy piłkę. Zostaje ze mną, stary? Hehe, chyba zostaje.
E, z takich ważnych rzeczy też to nie ruszaj w ogóle tej skrzynki. Ja może zabiorę stąd klucze.
No, no to jest od internetu, od kamer, od wszystkiego.
A co to jest? A. To się nie znam, to nie ma co.
No, zabiorę ten klucz, bo może się to różnie skończyć. I jeszcze się wysadzisz w powietrze czy coś.
To zabieraj, zabieraj, nie, nie, nie.
Czy ty masz jakieś rzeczy, które byś chciała stąd zabrać?
Nie, chciałabym za to, żebyś nic stąd nie ruszał.
Dobrze, no, tam się nie będę pachnił.
Dobra, to z oprowadzania to by było na tyle. My wychodzimy, ty tu zostajesz i nie wychodzisz z tego pokoju.
Nie, nie, ja tam idę grzecznie spać. Pod totisiowym kocykiem bym się pewnie czuł jeszcze lepiej, no ale hmm, a ja widzisz, nie chcę się podzielić. A mi został mój kocyk.
Sam sobie go kupiłeś za pieniądze Ziutka zresztą, tak tylko przypomnę.
Ej! Dlaczego mu to mówisz?
On już o tym wie.
Już się szczaił.
E, nie, już Maja mi wcześniej powiedziała.
Aha, myślałam, że się doliczyłeś. To dobrze. To się nie, nie, nie sprawdzaj konta, nie, nie sprawdzaj. Uwierz jej na słowo.
E, do, do tego tematu jeszcze kiedyś sobie wrócimy.
No i po co mu przypominałaś?
E, idź spać i już się nie odzywaj.
Dobra, zamykaj te drzwi. Ja może tutaj na wszelki wypadek zaczekam, żeby przypadkiem włamywacz stamtąd nie wyszedł, a Maja w tym momencie poszuka klucza, żeby zamknąć te drzwi.
Mama, mam klucz! A co to był za huk?
Nie wiem, ja pilnowałem drzwi, a nie włamywacza.
No chyba włamywacza powinnyś pilnować, a nie drzwi. Czy on wyskoczył przez okno?
No ja nie wierzę. Otworzył okno i wyskoczył przez okno.
Włamywacz! Gdzie on jest?
No tutaj się nie mógł nigdzie schować, ale przecież jak on zeskoczył, to on jest cały połamany.
Idziemy go zbierać. Jezus Maria!
Ale nie ma to jak taki mały prank. <laughs>
Mały prank!
Tak, zaraz wiecie, że żyjecie, nie? A.
Myśleliśmy, że jesteś po prostu cały połamany na dole, wiesz?
No gdzie, no taki głupi nie chcę, żeby z okna skakać, no to gdzie?
No, kiedyś spadłeś w sumie z okna.
Jeden wybryk, no. <clears throat> Myślałam, że zapomniała.
E, dobra, zamknij to okno.
Tak jest, tak jest, szefowo.
I nie rób już może żadnych pranków, okej? Nam już naprawdę dzisiaj wystarczy.
Dobra, dobra, słowo, już idę naprawdę spać teraz. No, no, dobranoc.
W sensie, no i tak, masz już klucz, tak?
Tak.
No i, i tak już cię zamykamy, więc stąd nie wyjdziesz. E, tamtędy nie próbuj, jeśli chcesz przeżyć. No i...
Dobranoc.
Dobranoc. Co za debil. Myślałem, że on wyskoczył serio przez to okno. On akurat ma naprawdę różne pomysły. No ale dobra, drzwi zamknięte.
Klucz zabieram ze sobą.
A z tego filmu to by było już chyba na tyle. Pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem. Już naprawdę niewiele brakuje do wbicia dwóch milionów subów, także każdy niech teraz klika suba. No i oczywiście standardowo zapraszam was na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Najprawdopodobniej ich jeszcze nie widzieliście, a naprawdę warto je sobie nadrobić, także klikajcie szybko w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za trzy, dwa, jeden.